Witaj, piękna duszo. Cieszę się, że tutaj jesteś na moim kanale Magia Spokoju. Dziś przygotowałam dla Ciebie medytację połączenia z Twoim Wyższym Ja, świętą, boską esencją samego Ciebie. Zaczynajmy. Usiądź lub połóż się wygodnie. Zamknij oczy. Weź głęboki wdech i powoli wypuść powietrze. Poczuj, jak z każdym wydechem Twoje ciało staje się coraz lżejsze, jak zapada się w podłoże. Wszystko, co nie jest Ci teraz potrzebne, napięcie, myśli, ciężar dnia, odpływa daleko od Ciebie. Zostajesz tylko Ty i oddech. Z każdym wdechem czujesz, jak energia życia wypełnia Twoje ciało. Natomiast z każdym wydechem uwalniasz to, co już Ci nie służy. Teraz skup się na swoim centrum, swoim sercu. To Twoja brama do swojego wyższego wymiaru. Wyobraź sobie, że w środku Twojej klatki piersiowej pojawia się delikatne, złocisto-białe światło. To światło to Twoja dusza, Twoje wyższe ja, boska iskra, która zawsze była w Tobie. To światło zaczyna się rozszerzać. Najpierw wypełnia Twoje serce, potem całe ciało, aż po czubek głowy, a w końcu otacza Cię całego. Całe Twoje ciało niczym promienna kula światła. Czujesz spokój, bezpieczeństwo. Czujesz, że jesteś w swoim domu.
Teraz wewnętrznie wypowiedz te słowa. Przywołuję moje wyższe ja. Przywołuję moją boską świadomość, która jest we mnie. Proszę, prowadź mnie, napełnij mnie mądrością i całym światłem, jaki noszę w sobie. Pozwól, by te słowa popłynęły przez Twoje serce. Nie musisz nic więcej robić. Twoje wyższe ja już Cię słyszy. A teraz wyobraź sobie, że z góry, z samego źródła światła wszechświata spływa do Ciebie promień czystej, złotej energii, która przenika cały czubek Twojej głowy, Twoje gardło, serce, całą Twoją sylwetkę oraz duszę i wypełnia Cię to niesamowite światło wibracją miłości, najpotężniejszej wibracji w całym wszechświecie. Ta energia otwiera Twoje wewnętrzne zmysły. Czujesz subtelne ciepło, delikatne mrowienie, a może spokój. To znak, że jesteś połączony. Teraz usłysz swoje wyższe ja. Poczuj całe uczucia płynące. Teraz w ciszy słuchaj się, co Ci chce przekazać, co chce Ci powiedzieć. Zaufaj pierwszym wrażeniom, pierwszemu obrazowi, słowu, odczuciu. To właśnie Twoja prawda.
Zatrzymaj się tu na chwilę. Poczuj tę energię. Odczytaj wszelkie znaki, wszelkie wskazówki od Twojego wyższego Ja. Oddychaj powoli, by światło Twojego wyższego Ja mówiło do Ciebie. Kiedy będziesz gotowy, powiedz w myślach: dziękuję mojemu wyższemu Ja za to niesamowite boskie połączenie. Wiem, że jesteśmy jednością. Od dziś działam w zgodzie z moją boską świadomością. Wyobraź sobie, że to światło z Twojego serca zaczyna pulsować coraz jaśniej, delikatniej i poczuj te całe wibracje wszechświata, bo jesteś jednością z wszechświatem. Nie ma oddzielenia. Pamiętaj o tym, bo Ty jesteś miłością, światłem, jesteś wszystkim, całą magią. Weź głęboki wdech i z wydechem wróć do tu i teraz, zachowując ten spokój i ciepło w sobie. Delikatnie porusz palcami u stóp i dłoni. Przeciągnij się, jeśli chcesz, i otwórz oczy. Podziękuj za ten proces i uśmiechnij się do siebie. Pamiętaj, że zawsze możesz tu wracać, kiedy tego potrzebujesz.